Chciałbym mówić dzisiaj troszkę znów na temat wiary, bo wiesz, że wiara jest tak bardzo ważna w naszym życiu. A jak jest napisane w Bożym Słowie, bez wiary nie można podobać się Bogu, więc wiara jest ważna, by podobać się Bogu. I Bóg wynagradza wiarę. A więc Bóg chce, żebyśmy wzrastali w wierze. Żebyśmy nie byli w jednym miejscu wiary, albo żebyśmy nie szli w dół, ale żebyśmy szli w wierze do góry. Amen? Bóg tego chce. I to jest dobre dla nas. Amen? Dlatego, że jeżeli wzrastamy w Bogu, jest napisane, że nie ma nic niemożliwego dla tego, który wierzy. Rzeczy są dla nas bardziej i bardziej możliwe, kiedy wzrastamy w Bogu, kiedy wzrastamy w wierze. Kochani, tak naprawdę wzrastać w wierze znaczy to samo, co wzrastać w relacji z Jezusem. To jest jedno połączone z drugim. Jeżeli wzrastamy w relacji z Jezusem, wzrastamy w wierze. Amen? Kochani, i są różne poziomy wiary, ale jest napisane, że Bóg każdemu z nas dał porcję wiary, miarę wiary. Każdy z nas ją ma. I zaczyna się od małej wiary i ta wiara w naszym życiu ma rosnąć, powinna rosnąć. Kochani, tak naprawdę, kiedy Jezus był na ziemi, spotykał ludzi na różnym poziomie wiary. I czasami o coś się modlimy i przychodzi nam, okej, nie mam dosyć wiary i Bóg nie może mnie wysłuchać, bo nie mam dosyć wiary. Macie tak? Zdarza wam się? Pewnie tak. Mi się zdarza. Może jestem jedyny, ale wiecie co? Bóg nie jest taki. Jezus nie jest taki, że o, nie masz inna wiary, trudno. Bóg jest dobrym Ojcem. I ja wierzę, że spotyka nas na każdym poziomie wiary, który mamy. Na każdym jednym poziomie. Bóg spotyka nas i odpowiada nam. Amen? Może weźmiemy sobie parę fragmentów z Bożego Słowa.
Czytamy w Biblii, może nie będę tego czytał, o takim człowieku, o ojcu, który miał syna, który był opętany przez diabła. I rzucał go w ogień, robił z nim straszne rzeczy. I pewnego dnia on przyszedł do Jezusa i mówi do niego, jeżeli możesz uzdrowić mojego syna, uzdrów go. Przychodzi do Jezusa i mówi, jeżeli ty możesz. Jezus, który uzdrawiał wszystkich naokoło, wskrzeszał ludzi z martwych, on przychodzi do niego i mówi, Jezu, jeżeli możesz, jeżeli ty możesz. Wiecie, jego poziom wiary był tak strasznie malutki. Mówi, jeżeli ty możesz. I za chwilę Jezus odnosi się do jego wiary i on mówi, Panie, pomóż niedowiarstwu mojemu. Wiecie, jego wiara była tak bardzo maleńka. Ale wiecie co? Jezus nie zostawił go. Uzdrowił jego syna na podstawie jego maleńkiej wiary. Ta maleńka wiara wystarczyła, żeby jego syn był uzdrowiony. Dlaczego? Dlatego, że Bóg jest dobrym Bogiem. Bóg jest taki dobry. Jest taki dobry. Kochani, ja pragnę, żebyśmy nie wątpili. Ja nie chcę wątpić w moim sercu nawet na sekundę, że Bóg jest dobrym Bogiem. Że Bóg nas kocha. Takim, jakim jesteśmy, w miejscu, w jakim jesteśmy, na poziomie, na jakim jesteśmy. Bóg nas kocha. Amen? Bóg nas kocha. Kochani, czytamy dalej. Może otwórzmy sobie Ewangelię Mateusza, 8 rozdział. Mateusza 8, wersety 2 i 3. A oto trędowaty, przystąpiwszy, złożył mu pokłon, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I wyciągnięwszy rękę, dotknął się go, mówiąc: chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Ten człowiek przychodzi i mówi: Panie, jeżeli chcesz. On nawet nie miał pewności, czy Bóg go chce uzdrowić, czy nie. Wiecie, wielu ludzi dzisiaj nie ma pewności, czy Bóg chce mnie uzdrowić, czy Bóg mnie nie chce uzdrowić. A wiele kościołów tak naucza, no może Bóg zechce, może Bóg nie zechce. Może dzisiaj ma ochota, może nie ma ochoty. No nie wiemy tak naprawdę. Kochani, takie jest poznanie ich. Ale wiecie co? Takie było poznanie tego człowieka. I Jezus powiedział, chcę, bądź uzdrowiony. Jezus jakby dostosował się do poziomu jego wiary. Nie odesłał go z kwitkiem, ale mówi, okej, chcę, bądź uzdrowiony.
Kochani, Bóg uzdrawia ludzi. Bóg odpowiada na modlitwy. Ja wierzę na każdym poziomie wiary. Amen. Dlaczego? Bo nas kocha. Bo Jego miłość jest ponad wszystko. Jego miłość jest ponad wszystko. Amen. Kochani, czasami ludzie mają tak malutką wiarę, takie wielkie wątpliwości. I Bóg podpowiada. Są w różnych trudnych sytuacjach, nie mają wielkiej wiary, ale kiedy zwracają się do Pana, Bóg odpowiada. Dlatego, że On jest dobrym Ojcem. Amen. Bo On jest dobrym, dobrym Ojcem. Amen. Otwórzmy sobie Ewangelię Marka, 5 rozdział. Marek 5. 25 werset. A niewiasta, która od 12 lat miała krwotok i dużo ucierpiała od wielu lekarzy i wydała wszystko, co miała, a nic jej nie pomogło, przeciwnie, raczej się jeszcze pogorszyło. Znamy te klimaty? Bardzo popularne dzisiaj. Gdy usłyszała wieści o Jezusie, podeszła w tłumie z tyłu i dotknęła Jego szaty, bo mówiła: jeżeli się dotknę choćby szaty Jego, będę uzdrowiona. Jeżeli się tylko dotknę szaty Jego, zobaczcie, powiedziała sama sobie, jeżeli się dotknę Jego szaty, będę uzdrowiona. Kochani, kiedy przedarła się przez tłum, mimo że tak naprawdę nie powinna tego robić, ponieważ miała krwotok, a kobieta, która była w takim stanie, nie miała prawa być w tłumie. Ale ona pomimo wszystko przedarła się przez tłum i dotknęła się Jezusa. I w momencie, kiedy dotknęła się Jezusa, została uzdrowiona. Jest napisane, że moc uszła z Jezusa. I Jezus się odwrócił i mówi: kto mnie dotknął? Uczniowie: Panie, wszyscy cię dotykają. Ale była jedna osoba, która miała taką wiarę, wiedziała, że jeżeli dotknie się Jezusa, to będzie uzdrowiona i została. Wiecie, to jest dla mnie niesamowite. Miała wiarę, jak dotknę się Jezusa, będę uzdrowiona. Tylko dotknę się Jego i będę uzdrowiona. Jezus mówi: wiara twoja uzdrowiła cię. Wiara twoja, kobieto, uzdrowiła cię.
Kochani, ja wierzę, że Bóg chce, byśmy naprawdę wzrastali w wierze. Bóg nas spotyka na każdym poziomie, ale pomyślmy, gdyby ta kobieta nie miała tej wiary, nie dotknęłaby się Jezusa. Nie przedarłaby się przez tłum. A więc tak naprawdę jej wiara, jej wysoki poziom wiary sprawił, że została uzdrowiona. Amen. Kochani, otwórzmy sobie Ewangelia Mateusza, 8 rozdział, 5 werset. Mateusz 8, 5. A gdy wszedł do Kafarnaum, przyszedł do niego setnik, prosząc go i mówiąc: Panie mój, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: przyjdę i uzdrowię go. A odpowiadając setnik rzekł: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony sługa mój. Zobaczcie, to był najwyższy poziom wiary, jaki widzimy. Bo ja jestem człowiekiem poddanym władzy i mam pod sobą żołnierzy. I mówię temu: idź, a idzie. Innemu zaś: przyjdź, a przychodzi. I słudze swemu: czyń to, a czyni. Gdy Jezus usłyszał, zdziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu tak wielkiej wiary nie znalazłem. Zaprawdę powiadam wam, nie znalazłem takiego innego człowieka, który by wierzył w tak moje słowo, że ja powiem tylko słowo i zostanie uzdrowiony. Amen. A powiadam wam, że wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem i z Izaakiem, i z Jakubem w Królestwie Niebios. Synowie zaś Królestwa będą wyrzuceni do ciemności na zewnątrz. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I rzekł Jezus do setnika: idź, jak uwierzyłeś, niech ci się stanie. I został uzdrowiony sługa w tej godzinie. Sługa tak naprawdę uwierzył w moc słowa Jezusa. Amin, ten setnik uwierzył tak naprawdę w moc słowa Jezusa. I ta wiara w moc słowa Jezusa sprawiła, że jego sługa został uzdrowiony. Kochani, ja wierzę, że to jest najwyższy poziom wiary. Wierzę w słowo Jezusa. Wierzę, że ono ma moc. Że ono ma moc przemieniania, uwalniania, zmieniania, uzdrowiania, zaopatrzenia. Jego słowo ma moc, aby wykonać wszystko, co ja potrzebuję w moim życiu. Jego słowo ma moc.
Amen. Kochani, jak powiedziałem wcześniej, ja wierzę, że Bóg chce, abyśmy wzrastali w wierze. I wiecie, to dotyka mojego serca. Ja wierzę, że Duch Święty mówi do mnie w ostatnim czasie, abym ja wzrastał, abym dał fokus w moim życiu na wzrost w wierze. Abym miał fokus w moim życiu na wzrost w wierze. Wiecie, bo nie wzrośniemy w wierze przypadkowo. To nie jest tak, że nagle bum i masz wiarę nie wiadomo jaką. To tak się nie dzieje. Wiary nie można kupić, wiary nie można wykombinować. Są konkretne rzeczy, które są w naszym życiu. Jeżeli będziemy tak żyć, będziemy wzrastać w Bogu. Amen? Będziemy wzrastać w wierze. Jeżeli spodziewamy się, że wiara przyjdzie przypadkowo w naszym życiu, że ja nie włożę żadnego wysiłku, gwarantuję wam, że on nie przyjdzie. Amen? Kochani, Bóg każdemu z nas dał miarę wiary, taką porcję wiary na początku. Ale pomnożenie tej wiary tak naprawdę zależy od tego, jak jej używamy. Pierwsza, najważniejsza rzecz, pomnożenie wiary odbywa się na podstawie tego, jak tą porcję, którą Bóg nam dał, używamy. Amen? Po prostu jest to jak mięsień, który Bóg chce, żebyśmy rozwijali. Na początku jest mały i słaby, ale przez regularne, regularne ćwiczenie ten mięsień wiary rośnie w nas. Amen? Kochani, chciałbym powiedzieć teraz parę prostych rzeczy, bardzo prostych. Jak możemy wzrastać w wierze? Jak mamy żyć, żeby wzrastać w wierze? 5 bardzo, bardzo podstawowych rzeczy, ale bardzo często my się ich nie trzymamy. Mimo że są tak proste i nam wiadome i oczywiste, tak często my się ich nie trzymamy. Pierwsza rzecz. Praktyczne wykonywanie Bożego Słowa. Co to znaczy? Praktyczna nauka Bożego Słowa. Ja biorę Słowo, czytam to Słowo i mówię, ok, ja tak będę żył.
To słowo dla mnie ma być instrukcją, jak ja mam żyć. To nie jest tylko słowo, o takie kazanko fajne było, albo niefajne, albo wiecie, o jakaś historyjka tu, historyjka tam. Nie. To jest w ogóle bez sensu czytać Biblię jako tylko historyjki. To jest instrukcja naszego życia. Ja czytam to słowo i mówię, okej, ja chcę tak żyć, ja chcę tak żyć, ja decyduję się tak żyć, ja decyduję się tak żyć. Ja będę robił to, a tego nie będę robił. Dlaczego? Bo tak jest napisane w Bożym Słowie. Kochani, to jest podstawa w ogóle wiary. Ja wierzę w to, że Bóg do mnie mówi w tym Słowie i robię wszystko, a Bóg mi w tym pomaga, bo Duch Święty jest ze mną i jest we mnie, aby tak żyć, jak tu jest napisane. To jest pierwszy krok do wzrostu wierze. Wiecie, jeżeli Biblia tak pisze, a ty mówisz, a ja wiem, a może. Nie urośniesz w wierze. Nie urośniesz w wierze. Bóg chce, żebyśmy z drżeniem i z bojaźnią odnosili się do tego słowa. Nie w takim strachu, wiecie, demonicznym, ale w takim Bożym strachu. Boże, skoro Ty tak mówisz, to znaczy, że ja tak mam żyć. Jeżeli Ty mówisz, żebym tego nie robił, to ja naprawdę nie chcę tego robić. To ja decyduję się tego nie robić. To nie, ja nie będę tego ignorował, ponieważ Ty tak mówisz. A wiecie co? Tak ważne jest studiowanie Bożego Słowa, żeby dokładnie wiedzieć, co Bóg chce, a co Bóg nie chce. To jest takie proste. Co Bóg chce, a co Bóg nie chce. Wiecie, Ewangelie są niesamowite, listy są niesamowite, cała Biblia jest niesamowita, przypowieści Salomona są niesamowitą instrukcją, jak żyć. Prawda? Jak Biblia mówi, nie opuszczaj wspólnych zebrań, zgromadzeń, to ich nie opuszczaj. Po prostu to jest jasne. Biblia mówi, bądź ofiarny, bądź ofiarny. Bo Biblia mówi, nie narzekaj, to mówi, okej, nie będę narzekał. Prawda? A my czasami tak lata nam bierze i się rozciągamy w tym wszystkim. A tak naprawdę to jest podstawą do tego, żebyśmy wzrastali w Bogu. Żyli według Słowa. Po prostu żyli według Słowa. I nie tłumaczyli sobie, nie naciągali tego Słowa, ale tak jak jest napisane, tak chcę żyć. Prawda? Biblia pisze, kochaj żonę swoją, to ja kocham żonę swoją. Prawda? I wiem, że przez te lata czasami było ciężko, ale nie mam innego wyjścia, ponieważ Biblia pisze, żebym ją kochał. Prawda? Biblia pisze, żeby żona była uległa swojemu mężu. Tak jest napisane. I tak mamy żyć. I nie ale, no wiecie, bo mój mąż... No, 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 no. Tak mamy żyć.
I wiecie, co zauważyłem w moim już ponad 30, no prawie 30-letnim chrześcijańskim życiu? Że kobiety, które żyją według tego słowa, wzrastają w mądrości. Naprawdę mają mądrość. Te, które są uległe swojemu mężowi. Ale to nie jest mój temat dzisiaj. Kochani, a więc, aby wzrastać w wierze, po pierwsze, musimy poważnie traktować, studiować to słowo i poważnie traktować. Odnosić się do nauki Chrystusa bardzo, bardzo poważnie. Amen? I powiem jeszcze, wzrost w wierze to nie jest tak, że to jest ekspres. To się dzieje stopniowo. I czasami my tego nie zauważamy. Ale ludzie, którzy są z boku, będą to zauważać. Amen? Czyli pierwsza rzecz, poważnie odnosimy się do Bożego Słowa we wszystkim. Okej, druga rzecz. Osobista dyscyplina. Osobista dyscyplina, jeżeli chodzi o modlitwę i studiowanie Bożego Słowa. Wiecie, ja wiem, że jest trudno, mi też jest trudno. Jesteśmy zaganiani, jest milion obowiązków, ale ja wierzę, że Bóg chce, żebyśmy się tego nauczyli, że każdego dnia ja mam osobisty czas z Bogiem. Każdego dnia, każdego dnia mam osobisty czas z moim Panem. Kiedy zamykam się sam na sam z Nim i jestem z Nim i otwieram moje serce. I kiedy studiuję to Słowo, chcę, żeby On do mnie mówił. Kiedy modlę się, nastawiam moje serce, żeby słyszeć, co On ode mnie chce. Wiecie, bez tego tak naprawdę nie ma chrześcijaństwa. Jak nie ma tego, to tak naprawdę zaczyna być religia. A Bóg nas nie powołał do religii. Ja wierzę, że kiedy jesteśmy w tym regularni, wiara w nas jest ożywana. To jakby podlewamy tą wiarę, aby ona rosła w nas. Przez taką intymność, codzienną intymność z Jezusem. Kochani, czasami jest tak, że jesteśmy zabiegani, o, dzisiaj nie miałem czasu, okej, znajdź go jutro. Znajdź go jutro. Jutro nie miałem, okej, znajdź go pojutrze. I zrób tak, spraw tak, zdyscyplinuj się na tyle, żeby to było w końcu codziennie w twoim życiu. Wiecie, kiedyś Derek Prince powiedział coś takiego, że tak naprawdę kluczem do sukcesu w jego życiu była duchowa dyscyplina. Była duchowa dyscyplina, a wiemy, jak daleko zaszedł Derek Prince.
A więc druga rzecz, dyscyplina w naszym chrześcijańskim życiu. Trzecia rzecz, nasza osobista służba. Wiecie, że w Biblii jest napisane, że każdy jest powołany do służby? Każdy jest powołany, żeby służyć Jezusowi. Nie ma tych, którzy grają i tych, którzy oglądają przedstawienie. To nie jest teatr. Tak naprawdę każdy jest powołany do służby. I to do służby duchowej. Bo każdemu został dany dar od Boga. I każdy z nas jest powołany, żeby służyć Bogu w darze, który jest mu dany. Kochani, jeżeli tak naprawdę jesteśmy tylko słuchaczami w Królestwie, nie będzie nam łatwo wzrastać w wierze. Dlatego, że wiara musi być praktykowana. Jakąkolwiek służbę Bóg ci dał, musisz ją praktykować i musisz włożyć w nią serce. Musisz włożyć w nią serce. Amen. Kochani, to jest służenie Bogu tak naprawdę jest jedną z ważniejszych rzeczy w naszym życiu. Bóg nas powołał, abyśmy Mu służyli. I chrześcijańskie życie to nie jest tylko praca, zakupy, spanie, praca, zakupy, spanie. Tak naprawdę jesteśmy powołani, by Mu służyć. Jesteśmy sługami Boga, prawda? Biblia mówi, że jesteśmy sługami Jego. Kochani, ja wierzę, że nasza służba dzieli się też na dwie rzeczy. Z jednej strony jesteśmy powołani, by służyć Bogu i służyć ludziom. W darze, który nam dał. <clears throat> Jak służymy Bogu? Przez uwielbienie, przez chwałę, przez modlitwę. Jak służymy ludziom? W namaszczeniu, które Bóg nam daje. Prawda? Jeden ma takie, jeden ma takie, jednego Bóg powołał do tego, drugiego do innego, ale każdego z nas do czegoś powołał w Królestwie Bożym. Kochani, wiecie co? Wielu chrześcijan z folistej ziemi nawet nie wie, do czego Bóg ich powołał, jaki był ich dar. I to jest tragedia. Skąd mamy wiedzieć, jaki Bóg nam dał dar? Czasami ci prorok powie, ale to nie ma większego znaczenia. Największe znaczenie jest to, że masz to usłyszeć od Jezusa. Masz to usłyszeć od Ducha Świętego. On ci to wlewa w twoje serce, ale musisz otworzyć to serce przed Nim, aby wiedzieć, do czego Bóg cię powołał. I jest napisane, że nasze powołanie tak naprawdę jest święte. To nie jest jakaś sobie rzecz, to jest święte. To jest tak ważne, aby wypełniać swoje powołanie, które Bóg ci dał. Aby Jemu służyć w tym powołaniu.
Amen? Kochani, i czwarta rzecz. To są, wzrastamy w wierze przez trudne okoliczności w naszym życiu. Mamy trudne okoliczności w naszym życiu, a przynajmniej ja je mam. Może Łukasz nie ma. Łukasz masz? A Łukasz też ma. Każdy z nas ma jakieś trudne sytuacje w naszym życiu. I w jaki sposób je przechodzimy, to będzie sprawiać, że nasza wiara będzie rosła albo będzie malała. Jeżeli coś trudnego przychodzi w naszym życiu, ja tak naprawdę ufam Bogu. Całym sercem ufam Bogu i modlę się i prę do przodu, moja wiara będzie rosła. Będę proklamował Jego Słowo, będę zagłębiał się w Jego Słowie, będę szukał rozwiązania w Nim. Moja wiara będzie rosła. Ale jeżeli będę szukał świeckich rozwiązań, to nie pomoże mojej wierze. Amen. A więc w trudnych sytuacjach, które przechodzimy, trwajmy w Bogu i przyjmy do przodu w Bogu. Weźmy Jego Słowo, walczmy. Módlmy się. Prośmy innych o modlitwę. Po prostu róbmy to po Bożemu. Róbmy to po Bożemu. Wiecie, to są proste rzeczy, prostych 5 rzeczy, o których powiedziałem. Ale ja wierzę z całego serca, jeżeli będziemy trwać w tych prostych 5 rzeczach, będziemy systematycznie wzrastać w wierze. Amen. I powiem wam, ja chcę wzrastać w wierze. Naprawdę chcę wzrastać w wierze. Chcę się podobać Bogu. Amen. Amen.